Kurczak i upadłe bloki. Łąka jest jasna i pełna radości. Pisklę radośnie podskakuje, niosąc kolorowe klocki. Królik ostrożnie układa klocki, tworząc wysoką wieżę. Świnka i kaczka siedzą w pobliżu i klaszczą z podekscytowania. Wszyscy są gotowi na świetną zabawę. Królik ostrożnie układa bloki jeden po drugim. Pisklę chichocze i dodaje więcej do wieży. Świnka prychnęła, teraz wygląda bardzo wysoko. Kaczka głośno kwacze, uważaj, może spaść. Wieża wznosi się coraz wyżej, ku niebu. Pisklę rzuca się do przodu, ze skrzydłami pełnymi klocków. Nagle jego skrzydło uderza w wysoką wieżę. Hałas, bloki rozsypują się po zielonej łące. Królik łapie oddech i opuszcza długie uszy. Świnka i kaczka patrzą zszokowani. Królik krzyczy, moja wieża jest cała zniszczona. Chick zamarł, a jego oczy rozszerzyły się z poczucia winy. Świnka szepcze cicho, biedny królik, taki smutny. Kaczor kręci głową. To było złe. Łąka staje się cicha i ciężka. Pisklę spuszcza głowę i czuje wstyd. Mówi, bardzo mi przykro, króliku. Królik pociąga nosem i powoli ociera łzy. Świnka mówi, możesz jej pomóc w odbudowie. Kaczka kiwa głową. Tak, teraz przyjaciele pracują razem. Chick podnosi jeden klocek z ziemi. Królik bierze kolejny i delikatnie go kładzie. Świnka pomaga w stabilnym ułożeniu dolnych bloków. Kaczka kwacze, dobra robota, niech będzie wysoka. Wieża zaczyna się znowu wznosić. Chick pyta, czy możemy go wzmocnić?
Królik uśmiecha się, tak, zróbmy to lepiej. Świnka uśmiecha się szeroko, możemy dodać więcej dodatków. Kaczka trzepocze skrzydłami. Układajcie je ostrożnie, przyjaciele. Wieża znów staje się wysoka i szeroka. Zwierzęta z łąki przychodzą popatrzeć. Wiwatują, gdy wieża staje się coraz wyższa. Świnka się śmieje, teraz wygląda to o wiele mocniej. Kaczka kwacze, tak, nie spadnie. Królik i pisklę uśmiechają się z jasną nadzieją. Królik delikatnie klepie kurczaka po skrzydle. Mówi życzliwie, wybaczam ci, przyjacielu. Oczy Chica błyszczą radością i ulgą. Świnka głośno klaszcze, krzycząc, hura dla przyjaciół. Kaczka tańczy radośnie wokół wysokiej wieży. Słońce zachodzi za złotą łąką. Wieża pięknie świeci w wieczornym świetle. Kurczak i królik dumnie siedzą obok. Świnka i kaczka śpiewają wesołą melodię. Wszyscy śmieją się razem, czując spokój i harmonię.